Ostatnio dostałem pytanie w komentarzu, jak często można pościć, i chciałbym odpowiedzieć na nie w dzisiejszym filmie. Dlatego zapraszam Cię do oglądania. Ja nazywam się Rafał Sienkiewicz i witam Cię na moim kanale. Jeżeli chcesz usłyszeć i zobaczyć więcej filmów ode mnie, to zasubskrybuj ten kanał. A dzisiaj pomówimy sobie, jak często pościć. Jest to w sumie często zadawane pytanie, które dostaję i najgorsze jest to, że nie mamy jednoznacznej odpowiedzi. I od czego to w ogóle zależy? Zależy to przede wszystkim od celu poszczenia. Zakładając, że większość osób stosuje posty w celu odchudzania oraz w celu autofagii, tutaj możemy to troszeczkę rozróżnić. Zacznę od autofagii. Na obecny stan wiedzy, na stan wiedzy dzisiejszy nie mamy urządzenia, które by realnie mierzyło aktywność autofagosomów, czyli mierzyły proces autofagii. Możemy zbadać gen L C trzy A i jego ekspresję i wtedy mamy przybliżoną wartość autofagii. Natomiast to nie jest tak, że możemy ją dokładnie zmierzyć, bo autofagia nie jest procesem zero-jedynkowym i to autofagia bardziej jest takim filmem, a nie jest zdjęciem. Co mam na myśli? Bo na zdjęciu nie możemy zobaczyć procesu. Zdjęcie to jest tylko jedna klatka. My widzimy obraz. Możemy zobaczyć ładną pogodę. Natomiast nie możemy zobaczyć na zdjęciu, jak ta pogoda się zmieniała. I też to tak działa autofagia, bo autofagia jest takim procesem zmian, który dzieje się w naszym organizmie na poziomie komórkowym. My też na jednym zdjęciu nie jesteśmy w stanie zobaczyć bicia serca. Dlatego mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. I jak my nie wiemy, jak mierzyć autofagię, to my też nie wiemy, ile nam autofagii potrzeba do tego, aby na przykład spowolnić starzenie, aby wyleczyć jakąś chorobę. My po prostu nie mamy jeszcze na ten temat informacji. Ale mam nadzieję, że wkrótce będziemy mieli takie urządzenie i będziemy mogli stworzyć jakieś zalecenia, które powiedzą, że trzeba pościć tyle i tyle, żeby to pomagało. A jeżeli celem jest odchudzanie, to tutaj sprawa ma się troszeczkę inaczej, bo my tutaj wiemy, jakie tempo odchudzania jest dla nas dobre. Oczywiście, my jeżeli chcemy szybko schudnąć, to możemy użyć do tego posty. Tylko jeżeli my nie chcemy mieć efektu jojo, to my powinniśmy chudnąć odpowiednio wolno. Ja wiem, że ze mną się nie zgodzicie, bo e, wy chcecie szybkich efektów, ale zadam wam pytanie. Czy wy chcecie szybkich efektów i potem chcecie to szybko zaprzepaścić efektem jojo, czy wy chcecie schudnąć powoli, ale tylko raz i nie będziecie musieli drugi raz się odchudzać, bo wy wtedy utrzymacie tą straconą, nową uzyskaną wagę. Bo gdy my będziemy za szybko się odchudzać, to zwiększa się ryzyko efektu jojo. dziewięćdziesiąt procent osób, która schudła, odzyskała wagę nawet z nawiązką, czyli doświadczyła tak zwanego efektu jojo. Więc my powinniśmy rozsądnie podejść do odchudzania. Co to znaczy rozsądnie? To znaczy, że powinniśmy chudnąć maksimum półtorej procent masy ciała tygodniowo. To jest kompletne maksimum. Ja zazwyczaj mówię, że powinniśmy chudnąć jeden procent masy ciała tygodniowo. Czyli jak ty ważysz sto kilogramów, to powinieneś chudnąć kilogram tygodniowo, a jeżeli ważysz osiemdziesiąt kilogramów, to zero przecinek osiem kilograma tygodniowo, a jeżeli ważysz pięćdziesiąt kilogramów, to pół kilograma tygodniowo. I to pamiętajcie, że liczymy to w skali miesiąca. To znaczy bierzemy poprzedni miesiąc i patrzymy, jakie było tempo chudnięcia. Nie bierzemy wyników z tygodnia na tydzień, bo fluktuacja naszej masy ciała jest rzeczą naturalną. Możemy czasem zbierać wodę, raz możemy mieć więcej pojemności w naszych jelitach i będziemy więcej ważyć, raz możemy być odwodnieni, możemy mniej ważyć i tak dalej, i tak dalej. Dlatego my patrzymy na średnią z miesiąca. Okay? Więc tutaj, jeżeli wiemy, że powinniśmy chudnąć jeden procent masy ciała tygodniowo, to też wiemy, jak często możemy pościć. Bo oczywiście podczas jednodniowego postu możemy nagle schudnąć trzy kilogramy, ale większość to będzie oczywiście woda i glikogen. To jest naturalne, dlatego wtedy jak najbardziej powinniście brać pod uwagę to, żeby chudnąć jeden procent tygodniowo i żeby brać średnią z całego miesiąca, a nie z dnia na dzień, bo bardzo łatwo możemy szybko schudnąć te parę kilo, wystarczy właśnie zrobić post. Tylko że to nie będzie rzeczywista utrata tkanki tłuszczowej, a my chcemy się pozbyć tkanki tłuszczowej, a nie wagi, ok? I kolejną ważną sprawą jest to, czy my nie mamy za dużo stresu w naszym życiu oraz to, czy nasza dieta jest doborowa. Bo to są również czynniki ważne w stosunku do tego, czy my możemy często pościć, czy też nie. Bo jeżeli na przykład my mamy dużo stresu w naszym życiu, to robiąc posty, my pogorszymy tą sprawę. No wynika to z prostego faktu, że podczas postu rosną nam kortykosteroidy, czyli hormony stresowe między innymi. Więc my tutaj powinniśmy na to uważać. No i druga sprawa, jak my mamy niedożywienie witaminowe, czy też kaloryczne, czy też mamy niedowagę, tutaj wtedy w ogóle posty będą przeciwwskazaniem, bo niejedzenie będzie pogłębiało te niedobory. Ale na przykład gdy my nie mamy niedowagi, ale nasza dieta jest mało odżywcza, to stosując posty, my również możemy się przyczynić do nadmiernej ilości stresu, co może spowodować na przykład wypadanie włosów i to też jest związane właśnie z niedoborami witamin. Także jak widzicie, jest tutaj sporo rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, dlatego ja niestety nie mam dla Was takiej prostej odpowiedzi, która powie, że Ty możesz pościć tyle i tyle w danym tygodniu, a Ty możesz pościć tyle i tyle. Bo po prostu nie znam odpowiedzi na to pytanie, ok? Naprawdę chciałbym znać i chciałbym po prostu wam pomóc w tym, no ale niestety no nie jestem w stanie, bo jest za dużo zmiennych, żeby powiedzieć, ile ogólnie ktoś może pościć. Bo tutaj trzeba naprawdę patrzeć na wyniki badań, trzeba patrzeć na samopoczucie, trzeba patrzeć na to, czy właśnie nie chudniemy za szybko, czy też nie. Trzeba patrzeć na obecny nasz stan zdrowia. No jest bardzo tutaj dużo zmiennych, dlatego to, ile pościcie, jest kwestią indywidualną. Dlatego długość poszczenia zawsze będzie kwestią indywidualną. Ale mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mieli jakiś wzór, który pozwoli nam to obliczyć, ile będziemy mogli pościć, jak często i jak to będzie wpływało na nasz organizm. Nie mogę się tego tak naprawdę doczekać, bo posty są jednym z niedocenianych narzędzi do leczenia wielu chorób, w tym też właśnie otyłości, ale ten temat jest stosunkowo młody w nauce. Oczywiście posty były stosowane od tysięcy lat, natomiast sam proces autofagii został odkryty niedawno. Dlatego my musimy jeszcze po prostu poczekać na rozwój nauki. Ale nauka rozwija się w dynamicznym tempie, także myślę, że niedługo będziemy wiedzieli znacznie więcej. Jeszcze chciałbym dać Ci znać, że w opisie filmu znajdziesz link do moich jadłospisów, które są ciągle dostępne od niedawna z nowymi bonusami, także zajrzyj do nich. Mam nadzieję, że przypadną Ci do gustu. A w tym filmie to będzie wszystko. Dziękuję Ci za obejrzenie. Kliknij łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.